Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez KPMG w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Jest 1 lipca 2019 roku. Zapraszamy do wysłuchania skrótu wybranych, najważniejszych wiadomości podatkowych z minionego tygodnia, przygotowanego we współpracy z ekspertami podatkowymi KPMG w Polsce. Połączenie spółek przez przejęcie, a dwuletni okres posiadania udziałów. Naczelny Sąd Administracyjny w dniu 27 czerwca 2019 roku wydał wyrok, w którym zajął się kwestią spełniania przesłanki o posiadaniu udziałów przez dwuletni okres w sytuacji, w której dochodzi do połączenia spółek przez przejęcie. Sąd wskazał, iż przejęcie spółki przez spółkę przejmującą powoduje wstąpienie przez nią we wszelkie przewidziane w przepisach prawa podatkowego prawa i obowiązki, a więc dochodzi tu do sukcesji generalnej. Tym samym ma to również zastosowanie do prawa do zwolnienia podatkowego odsetek. Udostępnienie w ramach konsorcjum pracowników za zwrotem kosztów ich wynagrodzenia podlega VAT. Zgodnie z wyrokiem Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Szczecinie z dnia 27 czerwca 2019 roku czynność polegająca na udostępnieniu pracownikowi na rzecz lidera konsorcjum za zwrotem kosztów ich wynagrodzenia podlega VAT. Jak zauważył Wojewódzki Sąd Administracyjny, skoro udostępniająca pracowników spółka obok udziału z zysku konsorcjum będzie dodatkowo otrzymywać od lidera kwoty odpowiadające kosztom ich wynagrodzenia, dojdzie do odpłatnego świadczenia usługi. W konsekwencji czynność ta podlega VAT i powinna zostać udokumentowana fakturą. Sprzedaż przedsiębiorstwa a podatek od czynności cywilnoprawnych. W wyroku z dnia 26 czerwca 2019 roku Naczelny Sąd Administracyjny potwierdził, że przedsiębiorstwo, jak również jego zorganizowana część, nie stanowi prawa majątkowego, lecz zespół składników majątkowych podlegających opodatkowaniu podatkiem od czynności cywilnych odrębnie. W konsekwencji podatek ten powinien być wymierzony od wartości rynkowej poszczególnych rzeczy i praw majątkowych wchodzących w skład takiego przedsiębiorstwa, nawet jeśli takie rozczłonkowanie składników majątkowych wydaje się karkołomne. Podatek od wartości dodanej należny w innych krajach Unii Europejskiej, a PIT. Jak wynika z wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego z dnia 26 czerwca 2019 roku w świetle artykułu 14 ust. 1 ustawy PIT u podatników dokonujących sprzedaży towarów i usług opodatkowanych podatkiem od towarów i usług za przychód z tej sprzedaży uważa się przychód pomniejszony o należny podatek od towarów i usług, którego adekwatną nazwą w zakresie obrotu unijnego na gruncie ustawy VAT w myśl artykułu 2 punkt 11 tej ustawy jest określenie podatek od wartości dodanej. W konsekwencji podatnik może pomniejszyć przychód z działalności gospodarczej o należny podatek od wartości dodanej zapłacony przez niego na terenie innego kraju Unii Europejskiej.
Podatek u źródła WHT, projekt objaśnień ministra finansów. W dniu 19 czerwca 2019 roku Ministerstwo Finansów opublikowało długo zapowiadany projekt objaśnień obowiązujący od 1 stycznia 2019 roku w zakresie poboru podatku u źródła. Podstawowa kwestia to obowiązek poboru przez płatnika WHT przy zastosowaniu krajowych stawek bez pomniejszeń wynikających z dyrektyw lub umów o unikaniu podwójnego opodatkowania DTT, a dopiero później istnieje możliwość wystąpienia o zwrot. Przygotowane objaśnienia stanowią formę wyjaśnienia przez ministra finansów, jak powinni zachować się podatnicy i płatnicy, stosując nowe regulacje w praktyce. Zastosowanie się do objaśnień może dać ochronę taką jak zastosowanie się do interpretacji prawa podatkowego. Ze względu jednak na dość ogólny charakter objaśnień i mnogość poruszanych stanów faktycznych, w praktyce objaśnienia nabierają raczej waloru wyjaśniającego, aniżeli ochronnego. Wersja tekstowa odcinka oraz powiązane publikacje dostępne na stronie kpmg.com/pl/ppt.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie kpmg.pl.